Siemanko wszystkim, z tej strony Ciastko. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobiłem ringi w moim routerku. Można to zrobić w innych motorach, ja zrobiłem to w swoim. Myślę, że wam się spodoba. Ring jest zrobiony z paska ledowego i postojówkę zostawiłem. Yy, pasek ledowy idzie naokoło lampy. Daje fajny efekt. Gdy włączymy normalne światła, nie widać prawie tego. Fajnie wygląda to na postoju. Poradnika chyba nie muszę robić. Rozkręcamy lampę, przyklejamy pasek ledowy, jest pięknie.